Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka Dark Souls trzy. Gramy wyzwanie wyłącznie piromancją. Przybyliśmy do Kapliczki Zjednoczenia.
Welcome to the bonfire, unkindled one. I am a firekeeper.
Witaj, strażniczko ognia.
I tend to the flame and tend to thee. The lords have left their thrones and must be delivered to them. To this end I am at thy side. Ashen One, to be unkindled is to be a vessel for souls. Sovereignless souls will become thy strength. I will show thee how. Ashen One, bring me souls plucked from their vessels.
U strażniczki ognia możemy
Very well.
podnosić statystyki postaci.
Then touch the darkness within me. Take nourishment from these sovereignless souls.
Musimy mieć odpowiednią ilość dusz. Witalność odpowiada za życie.
Their vessels,
Dostrojenie odpowiada za punkty skupienia oraz ilość miejsc do strojenia na czary.
elucidated by fire, within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Wytrzymałość odpowiada za to, jak często możemy rzucać czary, jak często możemy robić uniki, jak często możemy i długo biec oraz używać broni białej.
Assume a new master, themselves upon new forms. These souls withdrawn from their vessels, manifestations
Wigor odpowiada za udźwig.
elucidated by
Jeżeli chcemy nosić bardzo ciężkie zbroje,
deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
musimy inwestować w wigor. Siła i zręczność są potrzebne do noszenia kosturów, czy też do noszenia rękawicy piromancji, a także przede wszystkim do używania broni.
Let them assume a new master, casting themselves these souls withdrawn from their vessels,
Siła skaluje się z młotami oraz wielkimi mieczami, zręczność z katanami, z włóczniami, z łukami.
elucidated by burrow deep within me, retreating to a darkness beyond the reach of flame.
Inteligencja sama rozwijana
Assume a new master, inhabit
pozwala nam grać magiem.
casting themselves upon new forms.
Wiara tylko i wyłącznie rozwijana pozwala nam używać cudów.
These souls withdrawn from their vessels, manifestations of
Jeżeli chcemy stworzyć piromanta, musimy jednocześnie rozwijać tyle samo wiary i inteligencji.
elucidated by deep within
Szczęście odpowiada za krwawienie oraz za odkrywanie przedmiotów oraz skaluje się z efektem pustego.
the reach of flame. Let them assume a new master,
Jeżeli chcielibyśmy zdobyć jakąś zbroję z
casting themselves upon new. Let These souls withdrawn from flesh, manifestations of
jakiegokolwiek przeciwnika. Musimy mieć przedmioty do odkrycia na poziomie co najmniej dwieście do pięciuset.
elucidated by fire, retreating to darkness beyond the reach of human, they assume a new master, inhabiting,
Możemy użyć do tego pierścieni oraz złotych lub miedzianych monet.
casting themselves upon new forms. Farewell, Ashen One. May the flames guide thee.
Miło było poznać. Pójdziemy dalej zwiedzać kapliczkę, żeby zobaczyć, kto tutaj z nami będzie mieszkał.
A pleasure to make thine acquaintance, Ashen One.
Wielce miło mi ciebie też poznać.
I am but a humble handmaid of the shrine. Weapons, armor, trinkets, and spells. I've lots of little things to ease the burden of a weary traveler. And yes, I'm undead too, but not so charitable as to give my goods away. Ashen One, fetch souls and bring them to me. As is thy want? No? <laughs>
Wszyscy pragną dusz. Strażniczka, opiekunka, kowal. Wszyscy pragną dusz. Możemy tutaj zakupywać przedmioty. Wysuszone palce pozwalają na to, żebyśmy mogli przyzwać dodatkowego sojusznika, ale jesteśmy narażeni na ataki innych graczy. Steatytowy rysik. Dzięki niemu możemy się przyzywać po haśle bądź dawać znaki dla nieznajomych graczy, żeby im pomóc. Podstawowe czary, cuda, bronia. Zaopatrzmy się w pochodnie. Będzie nam rozświetlać bardzo ciemne miejsca, których nie będzie brakować w grze. Tarcze, podstawowy strój kolczasty.
Po zabijaniu bossów będziemy otrzymywać także z nich ich zbroje, które będziemy mogli zakupić. Cała zbroja Zjednoczenia oraz podstawowe bełty i strzały.
Ashen One, if my wares are not to thy satisfaction, bring me umbral ash. With ash I'll fashion new wares. Is it not our sorry fate to sup on death? <laughs> Ashen One, be sure to bring more souls. <laughs>
Znajdując popioły, oddajemy sprzedawczyni, wówczas sklepik będzie powiększał swój asortyment.
Well, a newcomer, I see. I am Andre. I serve at this shrine as a humble smith, forging weapons.
Kowal dobrze znany z Dark Souls jeden.
You're in search of the Lords of Cinder, I trust? A toilsome journey, I'd wager. You'll require good arms. Let me smith you weapons. I am a smith. Such is my purpose.
U kowala możemy wzmocnić broń, zakląć na różnego rodzaju żywioły i statusy, naprawić, przydzielić Estusa. Możemy sobie przydzielać dowolnie, czy chcemy mieć więcej żółtego Estusa do leczenia naszego zdrowia, czy do odnawiania naszej many, żeby rzucać czary. Możemy wzmocnić butelkę Estusa. Zaczynając grę mamy ich niewiele, łącznie w grze jest ich piętnaście, które możemy ulepszyć do plus dziesięć. Jeżeli znajdziemy taką, przychodzimy do kowala i tworzymy sobie kolejną buteleczkę Estusa.
Weapons and protection are sturdy enough by and large, but when overused, they'll eventually break. When their durability is low, repair becomes a necessity. Use a powder, or simply rest at a bonfire. But should chance impel them break, bring them me. I'll hammer 'em back into shape. They take no pleasure in breaking, I assure ye. So handle them with care, if you would.
Kowal mówi nam, jak wzmacniać broń oraz jak naprawiać broń. Wystarczy usiąść przy ognisku bądź użyć proszku naprawczego.
There are two ways to smith weapons. Simple reinforcement is one, and infusion the other. Reinforcement is straightforward. It strengthens a weapon without altering its property. Infusion is a more advanced form of smithing that infuses an element. Reinforcement requires titanite, and infusion requires gems. Bring the stones, and I'll do the smithing. It's my purpose, after all. In battle, your weapons are your only friends. Forge them well, and they won't let you down.
Każdą broń możemy zaklinać na różnego rodzaju żywioły lub statusy. Na przykład na chaos, na magię, na elektryczność i wiele innych.
Ah, another matter. Infusing weapons with gems requires a special kind of coal. My humble coals won't be any use infusing more unusual gems. I know, it's an awful shame, but it's all I have. Oh, please don't give me that look. Believe it or not, I'm quite thin-skinned. <laughs>
Musimy znaleźć węgla, żeby oddać kowalowi. Wówczas będziemy mogli zaklinać bronię na coraz to więcej żywiołów i statusów.
Oh, by the by, if you find any Estus shards, bring 'em here. They can be used to reinforce either of your Estus flasks. Without those flasks, you'd want for life or focus. And they'll always stay with you. Why not treat 'em well? Huh? <laughs> Prithee be careful. I don't want to see my work squandered. <laughs>
Do ulepszania broni potrzebujemy trzech rodzajów materiałów. Pierwsze to są odłamki tytanitów.
Duży odłamek, grudka. Na końcu mamy sztabę tytanitu. W ten sposób będziemy mogli ulepszyć broń zwykłą. Bronie specjalne oraz bronie z bossów będą wymagały migoczącego tytanitu oraz łusek tytanitu. Bronie specjalne możemy ulepszyć do plus pięć, normalne bronie do plus dziesięć. Tutaj mamy możliwość zaklinania na różne żywioły. Ciężki klejnot będzie skalował się z siłą, jeżeli będziemy mieli dużo siły, nasza broń się wzmocni. Tutaj mamy ostry klejnot, czyli z zręcznością będzie się wzmacniało. Tutaj jeżeli będziemy równocześnie rozwijać to samo siły i zręczności. Czysty klejnot nie skaluje się z niczym, kryształowy z magią, ognisty również nie skaluje się z niczym. Klejnot chaosu skaluje się z wiarą i z inteligencją, jeżeli jednocześnie rozwijamy klejnot błyskawic z wiarą, poświęcony klejnot również z wiarą, głębin się nie skaluje z niczym, mroku skaluje się z inteligencją i z wiarą, krwawienie, zatruty i pusty. Kamień pokutny nam przywraca pierwotną formę broni. Klejnoty znajdujemy w grze, a także wypadają z przeciwników.
Ah, another one roused from the sleep of death.
Witaj, Hogwart.
Well, you're not alone.
Czy ty pokonałeś Gundyra Judexa?
We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And they'd have us seek the Lords of Cinder and return them to their moulding thrones. But we are talking true legends with the metal to link the fire. We're not fit to lick their boots. Don't you think?
Całkowicie się z tobą nie zgadzam.
Przed nami pięć tronów Lordów Pogorzelisk. Jeden został. Pozostali uciekli przed tym, żeby oddać swoje życie, poświęcić wyższej sprawie. Nie chcieli wzniecić wielkiego płomienia. Każdy chciał pozostać w swojej krainie. Możemy zobaczyć, do kogo należą trony z tyłu. Święty Aldrich z Głębin, Wygnaniec Ludlek, Święty Król Lothric, ostatnia nadzieja rodu, Stróże Otchłani, Jorm Gigant z zbezczeszczonej stolicy. Do kapliczki będą przybywać postacie, którymi przyjaźnimy się. Pójdziemy jeszcze zwiedzić górę. Drzewko znane z Dark Souls dwa. Po zabiciu fantoma, który nas najedzie, czy to będzie gracz, czy sztuczna inteligencja, możemy otrzymać nasiono olbrzymiego drzewa. Dusza. Po zakupieniu klucza za dwadzieścia tysięcy dusz możemy dostać się do wieży kapliczki. Drabina ze skrótem.
You, you, me, me, pickle pea. Me, me, bumperum.
Mamy tutaj gniazdo kruka, znane z wszystkich części Dark Soulsów. Możemy dokonywać wymiany. Możemy oddawać przedmiot i zostaniemy nagrodzeni innym przedmiotem. Nie zawsze ta wymiana jest opłacalna, ale możemy też otrzymać sporo unikalnych przedmiotów, chociażby całą zbroję rycerza Solaire. Migoczący tytanit wypada z tej małej jaszczureczki. Poniżej mamy również gniazdo kruka. Tutaj zdobywamy pierwszy fragment Estusa, jeżeli uda nam się dostać, który to zamieniamy u Kowala André na buteleczkę Estusa, którą możemy sobie dowolnie zamieniać, czy też na popielną, czy na zwykłą. Możemy sobie wyekwipować pochodnię. Podnosząc ją wyżej, mamy więcej światła. W grze napotykamy na skrzynie, które mogą być też mimikami, które mogą nas zjeść. Poznać takie mimika możemy po tym, że łańcuch jest skierowany do nas. W tej chwili jest skierowany w stronę ściany, więc wiemy, że to nie jest mimik. Srebrny sygnet chciwego węża. Pierścień, który jeżeli mamy założony na siebie, daje nam więcej dusz. W grze mamy plus jeden, plus dwa i plus trzy. Przejdziemy się jeszcze raz na górę. Na górze znajdujemy duszę strażniczki ognia. Przedmiot, dzięki któremu możemy zmienić nasz wygląd z pustego na człowieka. To jest klucz do wieży, który kupiłem. Tutaj mamy kręty miecz za zabicie Gundera Judexa. Będziemy mogli wzniecić ogień w kapliczce. Rosa młodej trawy. Kość czampiona. Będziemy mogli grać na specjalnych arenach z innymi graczami. Przedmiot ten dostajemy dopiero po tym, jak zakończymy jedno z dwóch dodatków za zabicie bossa.
Na dole mamy przedmiot. Staniemy sobie na tym drugim kafelku i po prostu idziemy przed siebie. Padając robimy atak z... jakbyśmy skakali komuś. Dzięki temu możemy się zatrzymać na krawędzi. Otrzymujemy całą szatę strażniczki ognia. Wyleczmy się. Pierścień Estusa daje nam więcej wzmocnienia życia używając Estusa. Tutaj mamy strażniczki ognia. Jest ich bardzo dużo. Przeciwko upadkom możemy założyć pierścień srebrnego kota, który niweluje obrażenia od upadków z odpowiedniej wysokości. Pierścień otrzymujemy po wypełnieniu zadania Ciri. Dobrze, moi drodzy, tutaj zakończymy nasz odcinek. Zapraszam do kolejnego. Dziękuję Wam za oglądanie.